Cześć! W tym podcaście chciałbym Wam przedstawić książkę pod tytułem Zimowy monarcha. Jej autorem jest Bernard Cornwell, znany w Polsce m.in. z takich cyklów jak Kampania Richarda Sharpa, czy Trylogia Arturiańska, pierwsza część to właśnie Zimowy monarcha, czy na przykład Trylogia Świętego Graala. Cornwell w swoich książkach opiera się na historii, tworzy on powieści quasi-historyczne, czerpie swoją wiedzę z kronik i z opracowań historycznych i przenosi swoją wiedzę na łamach powieści, prezentując pewne wydarzenia, pewne fakty, pewien dorobek naukowy w sposób bardzo przystępny i ciekawy. To jest bardzo ważne. I tutaj jest ogromna zaleta w propagowaniu historii i dobrej literatury. Za to się chwali Bernarda Cornwella nie tylko w Polsce, ale i za granicą. Zimowy monarcha to powieść quasi-historyczna. W swoim głównym założeniu opiera się na mitach arturiańskich i Cornwell przekształca je na swoją modłę. Na podstawie tych mitów, tych postaci wykreował on świat, w którym jest dużo elementów historycznych, tak jak ja z dzisiejszej perspektywy oceniam, i one się ze sobą przeplatają. Ta mityczność, historyczność, fantastyczność, one tworzą ciekawą mieszankę, którą Wam polecam. Jeśli chodzi o historyczność tej powieści, najważniejsze są postacie i miejsca. Jeśli chodzi o mityczność, no to się oczywiście postacie, sam Artur, Lancelot, Ginewra, o nich jeszcze powiem troszeczkę później. Jeśli chodzi o fantastyczność, to tutaj najważniejszym elementem są wierzenia i sposób prezentacji pewnych faktów i odbioru bohaterów książki. Na pierwszy plan powieści wbijają się postacie, dlatego i ja zacznę o nich opowiadać. Postacią główną, najważniejszą, jeśli chodzi o całość tej książki, jest Artur. Tylko dodam, że nie król Artur, ponieważ jak dowodzą badania naukowe, nigdy nie był on królem, był on jedynie władcą wyspy bądź, prawda, części tej wyspy. Dlatego jeśli wspomnę król Artur, to nie miejcie mi z tego za złe, ponieważ tak się mówi, ale chciałbym, żeby było wszystko jasne, że to jest Artur, władca Dumonii akurat w tym wypadku. Ale sam Artur nie jest głównym bohaterem, jest tylko najważniejszą postacią przewijającą się w tej książce. Głównym bohaterem jest Derfel, jeden z jego wojów, który jednocześnie jest narratorem. I on opowiada to ze swojej perspektywy, opowiada, jak on oceniał Artura czy inne postacie, i on jest tak naprawdę w centrum Centrum zainteresowania autora, a także czytelnika, bo poznając jego życie osobiste, jego relacje z innymi osobami, poznajemy także cały świat, świat przedstawiony w książce. Książka jest interesująca z kilku powodów. Raz, fabuła. Jest rozbudowana, nie jest zbyt banalna. Pewne rzeczy można przewidzieć, ale to tak jak w każdej książce. Bohaterowie, to drugi element, to bohaterowie. Ci są ciekawie wykreowani. Często jest to nowa wizja tych ludzi, którzy występują tam. To dwa. Trzy, to jest kreacja świata przedstawionego. Ten świat, o czym już wspomniałem, jest ponury, niebezpieczny. Jest to ciekawa wizja VI wieku, ciekawa wizja życia na Wyspach Brytyjskich w VI wieku. Właśnie quasi-historyczna, czyli właśnie taka, żeby móc sobie to wyobrazić, ale jednocześnie trzeba o tym pamiętać, że to nie jest podręcznik do historii. Kolejnym elementem, czwartym, jest język. Książkę czyta się sympatycznie, szybko, choć dla mnie największą trudnością były nazwy miejscowości i imion. Cornwell, nazywając jakieś miejscowości, miasta, czy nazywając postacie, czerpał te imiona i nazwiska z kronik średniowiecznych i stąd wynika ta trudność. Te imiona, te nazwy są dla mnie zupełnie obce. Pierwszy raz je słyszałem i zanim się do nich przyzwyczaiłem, zapamiętałem, no minęło tam ileś tam stron. Natomiast nie jest to problemem, jest to nawet ciekawe, ponieważ możemy się dowiedzieć, jak wyglądały, jak brzmiały te nazwy, jakie imiona ludzie wtedy nosili. I to jest element historyczny, bardzo ważny w tej książce, ze względu na to, że to jest quasi-historyczna książka. Piątym elementem, na który chciałbym zwrócić uwagę, jest tradycja i religijność. W książce zostało to przedstawione w ten sposób, że mamy dwa światy. Świat chrześcijański, rzymski, który upadł i tylko część osób, nieliczna część osób kontynuuje tę tradycję, oraz świat po drugiej stronie, świat barbarzyński, czyli ten, który się dopiero odradza z tego jarzma. Ci chrześcijanie funkcjonują w społeczności barbarzyńskiej, no bo nie mają wyjścia, pielęgnują te tradycje, ale są marginalizowani. Natomiast powracająca wiara, pogaństwo i druidyzm wbijają się na pierwszy plan. I warto tutaj zwrócić uwagę na to, jak kształtują się elementy religii i wierzeń wśród tych ludzi, wśród Brytów w VI wieku.
Zmierzając do końca tego podcastu, chciałbym jeszcze powiedzieć dwa słowa o samym wydaniu tej książki. I parę słów o samej książce jako takiej. Jest to pierwsza część trylogii arturiańskiej. Druga część, już wydana, nosi tytuł Nieprzyjaciel Boga, natomiast trzecia Excalibur. Mam nadzieję, że nagram o wszystkich, o dwóch pozostałych także prezentację. Natomiast jeśli chodzi o Zimowego Monarchę, jest to, tak jak wspomniałem wcześniej, książka gruba, wydana bardzo ładnie, rzetelnie. Wydawnictwo Erica postarało się, jeśli chodzi o wydanie. Dlatego cena też jest odpowiednia, bo kosztuje tam niecałe 40 zł, ale uważam, że warto wydać te 4 dychy i przeczytać akurat tę powieść, powieść quasi-historyczną, powieść ciekawą, która zapewni nam jako czytelnikom atrakcję na jesienne, długie wieczory. I mówiąc jeszcze ostatnie zdanie o tej książce, chciałem Wam powiedzieć, że ta książka przypomina mi walkę psów. Psów agresywnych umieszczonych w klatce, a czytelnik jest widzem tego spektakularnego, ale brutalnego widowiska. I właśnie taka jest ta książka. Czasem brutalna, czasem spektakularna, ale na pewno warto ją poznać.